Niku, gotowi?
Bardziej już nie będę. Wiktor?
Sekundkę.
Pańska oferta podnosi cenę do stu osiemdziesięciu tysięcy.
pięćset tysięcy i na tym skończymy.
E, dziękuję. Najwyższa oferta to pięćset tysięcy euro. Czy przebija pan ponownie?
Zacząłem się martwić, Wiktorze, że muszę cię zabić.
Dobra, popsujmy gnojowi humor.
Czy ktoś jeszcze? Po raz pierwszy? Po raz drugi? I sprzedane za pięćset tysięcy euro. Szanowni Państwo, proszę o spokój. Za chwilę przywrócimy zasilanie.
Nie ma go! Sbarrate tutte le uscite! Nessuno deve lasciare la vita! Nessuno!
No rusz się z drogi!
Isolate questo posto!
Zatrzymać go! Ej, zatrzymajcie go! Co ty robisz?
Fermo!
Dajesz mu uciec! Rozumiesz?
Sparisci!
Okej.
Wetknęliśmy kawał badyla w mrowisko. Zamknęli salę, wszędzie pełno ochrony.
Hej, Wiktor, jak tam nasz plan ucieczki?
Chodźcie.
O cholera! Hmm?
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo!
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Spokojnie.
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo! Tieni gli occhi aperti!
Roi się tu od nich. No dobra, może powinniśmy byli wziąć spluwę. No dobra, może powinniśmy byli wziąć spluwę. Muszę się wspiąć i rozejrzeć.
Merda, se riescono a svignarsela.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi.
Ma...
Sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
D'accordo.
Jestem w drodze. Próbuję rozeznać się w sytuacji. Na razie.
Non puoi scappare!
Trovato niente lì?
Jest i sala balowa, a tuż przed nią podjazd.
No, qui non c'è nessuno!
È qui intorno!
Dobra, sytuacja opanowana. Nikt mnie nie widział, wtopię się w towarzystwo i wyjdę stąd jak gdyby nigdy nic.
O, scusi.
Chyba nie powinno cię tu być.
Ani pani. Ale jeśli nic pani nie powie, ja też nie.
Masz coś, czego bardzo chcę. I zaraz mi to dasz.
Serio? Cóż, bardzo mi schlebiasz, ale jestem trochę zajęty, więc pani pozwoli.
Nie mam czasu na gierki. Oddaj mi krucyfiks.
Masz szczęście, że nie biję kobiet. W innym...
Co byś zrobił?
No, w porządku. <laughs> Pamiętaj. Pamiętaj, nie chciałem. Nie chciałem tego.
Pokaż, co potrafisz. Dalej, Nathanie Drake'u. Odkrywasz wszystkie karty.
To nie było miłe.
Chodź tu. A teraz dawaj artefakt.
Nie. Dobra, słuchaj. Mam w domu fajne, używane astrolabium. Mogę ci je tanio sprzedać.
<laughs> Mam lepszy pomysł.
O, Boże. Posłuchaj, trochę się dziś nie wyspałem. Może uznamy, że jest remis? O, żeż ty.
Masz już dosyć? Czy będziesz dalej zgrywać cwaniaka?
Dobra, przyznaj się. Nie jesteś masażystką. Próbujesz, a mnie cały czas łupie w krzyżu. Czekaj, czekaj. Dobra, w tylnej kieszeni.
Gdzie on jest?
Dobra, czekam w samochodzie. Gdzie wy się podziewacie?
Ja miałem przyjemność poznać Nadine Ross. Urocza kobieta.
A tutaj robią niezły kipisz. Próbują zapanować nad sytuacją, ale wszystkim puszczają nerwy. Nie chcę was popędzać, ale pośpieszcie się.
Nathan, gdzie jesteś?
Dobre pytanie. Ty?
Przy sali balowej. Poszukaj takiego okrągłego znaku, jest po drodze.
Okrągły znak, jest.
Udało mi się zdobyć broń. Zaraz się widzimy.
Sono passati da qui, da questa parte. Lassù, sull'insegna!
Co ty wyprawiasz? A jak myślisz? Nathan! Łap! Czekaj, co? O, a, ha, ha, złapałem!
Ma che...
Niezły strzał! Nic ci nie jest?
Tak, jakoś się trzymam.
<laughs> Nie dostanę się do ciebie. Dasz radę zejść?
Tak, chyba tak.
Okej, spotkamy się przy podjeździe. Idź w kierunku sali balowej.
Dobra, na razie.
Fatelimelo da qui! Setacciate l'aria!
Figlio di puttana!
Wiktor, utknąłem.
Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Jakieś pomysły?
Najszybsza droga prowadzi przez salę balową.
Mówiłeś, że jest zamknięta.
Otworzyli ją, jak się dowiedzieli, że to wasza sprawka.
Dobra, to idę tam. Słyszałeś, Nathan?
Tak, słyszałem. O Jezu.
Ti trovo. Ma che?
Facciamolo fuori!
Veniamo a prenderti! Diavolo!
Okej, do sali balowej już niedaleko.
Nathan? Przygwoździli mnie! Przydałaby mi się pomoc!
Zaraz tam będę.
Laggiù! Ho sentito qualcosa!
Andiamo a dare un'occhiata.
Fermiamolo! È fuggito da quella parte!
Ma che...
Chryste, panie, Nathan! Hej, co słychać? A, chyba mam już dość tej aukcji. O tak, ja też.
Dobra, chłopaki, zmiana planów. Za dużo ludzi próbuje się stąd wydostać. Podjazd jest zapchany.
Wybierasz się gdzieś?
Cholera, mamy plan B?
Obok sali balowej jest fontanna. Spotkajmy się tam.
Jasne, idziemy. Sali zaczyna się tu robić gorąco!
Daj mi jeszcze chwilkę, młody.
A, smakowało.
Zaraz będę.
Zaraz to będziesz mógł przyjechać karawanem.
Kto zamawiał limuzynę?
Trzymajcie się!
Okej. Pójdę za to do piekła. Szlak.
Co?
Pusty.
Co? A, dureń z ciebie.
To jest twój brat. No dobra, trupia czaszka. Dobry znak.
Znak Avery'ego. Co to? A, Hodie mecum eris in paradiso.
Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju.
W raju. To powiedział Jezus do świętego Dyzmy na krzyżu, ale...
Tak.
A liczby, co o tym myślicie?
Pewnie jakiś szyfr. Albo telefon.
Panowie, to są daty.
Hm?
Spójrzcie. tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć.
To jest data narodzin Avery'ego.
dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Niech zgadnę. Data śmierci.
A, według źródeł tak. No to mamy jego datę urodzin, śmierci i coś o raju. Czyli, że szukamy mogiły Avery'ego.
W katedrze świętego Dyzmy.
Ha, chwileczkę. Czy Rafe już czasem nie przeczesał tamtego miejsca?
Tak, katedrę tak. Widzieliście te symbole?
Tak.
Występują na starych szkockich nagrobkach. Tak? No, to patrzcie. To miejsce ma nietypowy układ.
Aha.
Katedra jest tu. Ale cmentarz jest aż tutaj.
<laughs> Nasz Rafe szukał w złym miejscu.
No właśnie.
Panowie, jedziemy do Szkocji.
E, zaraz, zaraz, czekajcie. Dobrze wiecie, że Rafe się was spodziewa.
Dobra, zajmiemy się tym na miejscu.
Ten psychopata tylko czeka na taką okazję. No i ma Nadine i jej całą armię jako wsparcie.
Tak, ale przecież nie ma tego. Największy piracki skarb wszechczasów mamy w zasięgu ręki.
Myślałem, że ratujemy sama.
No tak. Wiadomo, to też, ale... Ale potrzebujemy skarbu, żeby to zrobić.
Że Elena się na to zgodziła.
Jezu, młody.
No, żeby to było takie proste,
Po wszystkim, co razem przeszliście.
nie zrozumiałaby.
Nawet nie dałeś jej okazji.
Nie mogę tak ryzykować.
Sally ma rację. Zmieniło się. Do gry wszedł Rafe. A ja dam sobie radę sam, serio.
Świetnie. Bardzo dziękuję wam obu za opinię. Wybaczcie. Cześć. No co tam? Nie, mam tu słaby zasięg.
Coś cię trapi, skarbie?
No dobrze. Wiem, że nie było ci łatwo. Przez te wszystkie lata. Przykro mi jej, że tak wyszło.
Hmm.
Nie wiń go za to.
Przecież tego nie robię.
Długo mu zajęło, żeby się ustatkował.
Czy ja go zmuszam? To jego wybór. Powiedziałbym przeznaczenie.
Tak uważasz?
Dlaczego tu jesteś?
Bo ktoś powinien mieć na niego oko.
No, widzimy się za parę tygodni. Tak. Będę. Dobrze. Kocham cię. Pa. No co, powiedziałem jej, że niespodziewanie przedłuży mi się kontrakt, co zresztą jest prawdą. Tak? Sally, zgódź się. Przyda mu się pomoc.
Wiesz, <clears throat> słyszałem, że pogoda w Szkocji dopisuje o tej porze roku.